Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami w nowym vlogu. Tak po basenie to nie za ciepło, powiem wam. Trochę przesuszyłam tył głowy, bo ja staram się głowy nie moczyć w basenie. Ale wiecie, to już jest taka pogoda zdradliwa na wychodzenie na dwór tuż po basenie. E, wyszłam pięć minut wcześniej, e, czterdzieści minut byłam w wodzie. O Jezus, jak wieje. I lecę teraz na rehabilitację. A wy ze mną. Wróciłam do domku. Taka trochę, wiecie, nieogarnięta. Hmm, dzisiaj spraw dużo mam do ogarnięcia w domu. Muszę posprzątać, yy, zrobić dostęp do wszystkich okien, bo jutro będzie pan, który będzie je regulował. Więc będę musiała dzisiaj wszystko dużo, wszystko dużo, dużo wszystkiego posprzątać. Ale ja mam ochotę jechać do lasu na grzyby i teraz nie wiem, bo dzisiaj mogą być grzyby.
I jesteśmy w lesie. Strasznie dużo ludzi. Wcale jakby się nie dziwię. Czy coś znajdziemy? To się okaże. W sensie ja z Luną. Na razie póki co weszłam w to miejsce, gdzie ostatnio było dużo maluszków. No i zobaczymy. Może się coś uda. Pospacerujemy sobie z godzinkę. Strasznie wieje. Strasznie po drodze. Bardzo dużo gałęzi na ulicy z drzew. Więc najechałam tak powoli, ostrożnie, bo to wiecie, różnie bywa. Dobra. Kończę, rozkoszuję się lasem, zapachem. Kąpiel leśna to coś, co ostatnio kocham. W ogóle kąpiel zieleni. Zielenią. Chyba tak mogłabym powiedzieć. No i spacerujemy. Luna! Co tam było? Co tam było? Co tam było?
<clears throat> Co to było? To były zwierzaczki, tu były. Tak, tu były zwierzaczki. Jakieś tu ryły zwierzaczki, tak. Mm. Ktoś ci zostawił es em es a? Tak? Wracam do domku. Godzina minęła. Trochę mam. Z dwadzieścia? Młodych, pięknych podgrzybków. Jak na tą ilość ludzi w tym małym lasku, to i tak uważam, że dużo e, zebrałam.
Poszłabym jeszcze tam. Tam kiedyś były maślaczki, ale tam jest taki rów, wąwóz, ja tam sama nie dam rady przejść. Zawsze mąż podaje mi rękę. O, a tu mam chyba kanie. Chyba znalazłam kanie. Ale ja tak nie do końca rozróżniam kanie od sromotnika, więc nie wiem do końca. Raczej nie będę tego zbierać. Słuchajcie, zgubiłam się. Totalnie nie wiem, gdzie jestem. E, poszłam jeszcze do jednego lasu. Wydawało mi się, że ogarnę. Nie, to, to w ogóle idę w złą stronę. Nie wiem, gdzie jestem. Totalnie nie wiem, gdzie jestem. Zaraz wpadnę w panikę, już mi gorąco. Ale spanikowałam. Wiecie, intuicja mi dobrze podpowiadała za pierwszym razem, że powinnam iść w górę, ale ja kompletnie nie poznałam krzaków. Potem, kiedy na... włączyłam nawigację i ustawiłam się w kierunku szosy i wyszłam kawałeczek dalej, takie dwadzieścia metrów, zauważyłam las, z którego weszłam do tego drugiego. Ale nie pytajcie, jak się czuję. Od głupota. To jest nauczka, bo ja już powinnam być w domu. A ja sobie poszłam jeszcze w inny las, którego nie znam. W którym nigdy nie byłam. No. Pięknie, Kasia, pięknie. No ale najważniejsze, że... O, Luna już pobiegła do auta, ona już czeka. Jezus, aż mi głowa rozbolała z ciśnienia, po prostu. Uff. Wsiądę do auta, to muszę się uspokoić. Nie mam niestety ze sobą wody, aby się przydała. Masakra. Wsiadam do autka.
Jestem już w domu. Strasznie wieje i gonią mnie ciemne chmury. Będzie zaraz padać. Wstawiłam sobie wodę na herbatę, bo jeszcze przecież nie jadłam śniadania, a już godzina trzynasta siedemnaście. Woda. Przepraszam za siorbanie. Odebrałam paczuszki z Shein. Zamówiłam sobie jakiś czas temu na Shein kombinezon stricte na chrzciny. Chrzciny były w sobotę, kombinezon przyszedł wczoraj. Dwa dni później. Ale kombinezon to nie jest jedyna rzecz, którą zamówiłam. Zamówiłam sobie jeszcze taki piękny naszyjnik. Taką kolię, taki czoker z serduszkiem. I zamówiłam sobie na próbę rajstopy, ale nie czarne, tylko czekoladowe. Jestem, jestem tylko ciekawa, jak z rozmiarem. Gdzieś kiedyś widziałam taką rolkę. O, będą dobre. Widzę już na długość. Tu też powinny być dobre. Widziałam kiedyś taką rolkę, ale to dawno, ze dwa lata temu, że powinnyśmy ubierać właśnie czekoladowe, brązowe spodnie, a nie rajstopy, aniżeli czarne, bo ładniej to wygląda. No tu też powinnam się zmieścić. No patrzcie, ładnie to wygląda. Skóra ładnie wygląda. Dobra. To mamy to. Jeszcze Wam wiszę tamto mierzymy, wiem. Zamówiłam sobie czekoladową sukienkę, która była za dwadzieścia trzy złote. No i czemu to nie przyszło w sobotę? Patrzcie, jaka piękna. Piękna koronko-, koronkowa góra. Rękawek motylek. To jest sukienka maxi. Czuję, że będzie wyglądać zjawiskowo. I druga paczka, bo oni to podzielili na dwa.
Schodzi ze mnie stres leśny. Ale zaczyna mnie tu bolić, więc już teraz mam pewność, że tak, to jest nerwica lękowa, to co, co mnie tutaj droczy. Zamówiłam na Shein pewien kosmetyk do brwi. Widziałam to na Instagramie, między innymi u Ewelinki Wydryw. Ewelinciu, pozdrawiam. I mam ochotę to wypróbować. Z Shein. Yy. Mhm. Ale jak tego się używa? A, okej. Na ręku wygląda, jakby to były włoski. Też taki odcień może wybrałam, mam nadzieję, że dobry. Czekoladkę taką. Patrzcie, to jest taki pędzeleczek. Tu ma taki cyk-cyk. Tam jest w środku pomada bądź nie wiem co. I tu robi robotę ten pędzelek. Patrzcie. Widzicie to? Będziemy testowały. Tu mam czapę dla Filipka, no bo tą, którą zamówiłam z Sinsay, jest za duża, więc mąż będzie ją nosił. A Filipek ma tutaj wersję taką samą, tylko dla brzdąców. Więc tak, no i mój kombinezon. Ciekawa jestem, czy w ogóle będzie dobry. Ja mam problem z szerokimi nogawkami. On też ma szeroką nogawkę. On w ogóle nie jest w kolorze bordowym, tylko w takim ceglastym. A to wygląda jak bordowy. Będziemy mierzyć, bo teraz to ciężko ocenić. Tutaj mam grzybki.
Troszkę ich uzbierałam. Jestem zadowolona. Każdy, nie każdy grzyb cieszy. I teraz Wam pokażę, co kupiłam rano w Biedronce. I mamy tak. Dwa razy kiełbasa podwawelska do grochówki. Groch, który zaraz będę musiała namoczyć. Makaron z żółtego grochu, bo już mi się skończył. Jeszcze jeden groch. Żujki, bo miałam kupon w aplikacji, więc to mężowi schodzi. Mąż poprosił mnie o takie sałatki do pracy, więc wzięłam. Swoją drogą dawno nie robiłam swojej jarzynowej, fajnie by było zrobić. Mm. Boczek wędzony dwa razy i przeciery pomidorowe aż trzy, bo też była promocja. I co, i za to wszystko ja dałam sto złotych? Jakoś tak dużo. Mąka? Nie, groch. Makaron, groch. A, jeszcze dwa sosy borowikowe wzięłam. Podwawelska, sałatka, sałatka, gruma orbit. Jakoś tak dużo. Zapłaciłam. Dobra. Herbata i chwilę usiądę, zrobię śniadanie. Zmontuję co nieco, co mam do montowania i biorę się do roboty, a dzisiaj mam dużo do pracy, bo właśnie muszę ogarnąć ym, pralnię, tam wstawić pranie, wyjąć i zrobić miejsce, bo jutro pan przyjdzie montować filtr. Ej, dziewczyny, to się nie zmazuje w ogóle. <gasps> Ale to fajne! Tak, dopiero jak zmoczymy. Ale jak tak potrzecie na sucho, to, to się nie ściera. Będziemy testować. Pan jutro wymienia jakiś tam filtr od czegoś, czegoś, nie pytajcie, nie wiem. Ja nie jestem techniczna, więc muszę tam ogarnąć, zrobić miejsce. No i przy wszystkich oknach też muszę zrobić miejsce, bo jutro przychodzi pan do regulacji drzwi i okien przed zimą, więc wszystko z parapetów muszę pościągać. Tu też muszę zrobić dojście, ale to jutro na bieżąco. Na szczęście jutro mąż pracuje z domu, więc będzie um, pilnował tego wszystkiego. A ja robię herbatkę. Robię herbatkę i coś na śniadanko, tylko co? A może tej sałatki też trochę bym zjadła. Podkradła mężowi.
Teraz na chwilę muszę usiąść, odetchnąć. Bo się w tym lesie zestresowałam. sześć tysięcy kroków. Godzina trzynasta. Bardzo ładnie. Dobra, rozłączam się. Widzimy się jakoś, się złapiemy. Filip przed chwilą wyszedł ze szkoły i mówi, że tak pada, ale to tak pada. No więc dogonił nas ten deszcz. Ja w porę wyszłam z tego lasu. A ja, słuchajcie, usiadłam, zrobiłam herbatę i wypożyczyłam sobie w Prime mm, Bridget Jones, tą najnowszą, na której byłam w kinie, i zasiadam i chociaż chwilkę muszę obejrzeć.
To mój mąż. Gdzie on jest?
Ale mnie, dziewczyny, głowa rozbolała. Zaczęłam robić zupę mm, grochówkę, podsmażać boczek i kiełbasę i po prostu musiałam otworzyć okno, bo tak mi przeszkadzał zapach tego smażonego. Wzięłam przed chwilą tabletkę na migrenę i powoli czuję, że odpuszcza. Na chwilę usiadłam, ale biorę się już dalej do pracy. Yy, muszę tak powiesić dwie pralki prania. Jedną pralkę wynieść do góry. Nie skończyłam jeszcze garderoby. Dzisiaj ogarniam tą garderobę. W sypialni, w łazience już parapety ogarnęłam. W zasadzie tu dużo nie ma ogarniania yy, z tymi oknami. Najwięcej miałam do posprzątania właśnie w garderobie. Mąż ogarnia kotłownię, bo ja tam już troszeczkę zaczęłam, ale on dokończy, bo tam też jutro pan fachowiec będzie działał w kotłowni. Jedni z oknami na dole, na górze, na dole, <laughs> a w kotłowni też pan. Także tak, ja jeszcze muszę iść, spakować paczuszkę dla mojej pięknej, cudownej osóbki. E, więc nabiorę się do pracy. A jeszcze muszę iść wykopać ziemniaki do zupy. Chociaż nie wiem, czy nie wyślę Filipka do sklepu po kilogram ziemniaków, a te ziemniaki nasze zostawię na, wiecie, coś innego. Dostałam przed chwilą komentarz od Dorotki. Dorotko, pozdrawiam Ciebie. I Dorotka wspomniała o tym, że rok temu miałam długie, rude włosy, codziennie makijaż i że to jest niesamowite, jak się zmieniłam. I wiecie co, ja na to tak nie, nie patrzyłam, ale coś w tym jest. Mm, coś w tym jest.
Czekaj.
Mhm.
Pięć. Głowa.
Taki jakby trochę trójkąt. Że owalny, taki nie do końca. Ono?
Mm. Oczy.
No ja mam pięć. Pokażę ci, jakie to są. O.
Ja sześć.
Ja właśnie tak nie wiem.
Ja mam trochę zeza. No. Nosek.
Cztery.
A ja dwa.
Ty masz podobny do mojego.
Mm.
A mój jak?
Super.
Mam włosy trzy. To są takie...
A ja cztery.
To są jakby takie normalnie trochę poprzecinane, tak przejeżdżane.
Trochę jak rogi. Tylko poprawić.
Już raz.
Mm?
Dobra. Teraz są usta. Ja mam sześć.
A ja cztery. Ja mam smutaski. Smutasie.
Myślę, że musi jedną tą zakryj.
Mhm.
Tą. A gdzie jest druga zakrętka?
Mam w rączce.
A, dobra.
Dawaj syję. O, o, to poleciało na e, cegiełkę.
O! Jeszcze raz losuję.
Mhm.
A też to samo wylosowało.
No widocznie tak miało być. A ja pięć. O, ja mam szyję. Taką jakąś, taką.
Nie, taką... Hmm? No tak.
Już tak musi zostać.
A też nawet to wygląda prawie tak samo. Numer sześć. Brwi.
Mm. Brwi też mam smutne. O matko, teraz już w ogóle smutas.
Teraz uszy ja mam numer trzy.
A ja sześć. O matko, mi para z uszu idzie?
No.
Czy to trąbki są jakieś?
To, to są normalne uszy i tutaj są, jest dodana para.
Mhm.
To jak skrzydła.
Zobacz.
E, Jak tego. To wygląda jak z filmu
Pokaż. Charlie Chaplin.
Rodzina Addamsów.
A no, trochę. A mój taki...
Moje.
Mm, fajne. A ja to mam co teraz? Szyję.
Hmm? Co jest? Nie mogę niczego znaleźć takiego.